A dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku podcastu Daj się zwariować. Wiem, bardzo opornie mi to idzie, ale, ale dzisiaj odkryłam, że bardzo mi się tęskni za gadaniem. I nie sądziłam nigdy w sumie, że będzie mi się tak za gadaniem tęskniło, bo jestem w gadaniu raczej nieśmiała. W każdym razie dzisiaj chcę do Was pogadać trochę o wydarzeniu, które zorganizowałam. I będzie to wydarzenie związane z psychodietetyką. Chciałam porozmawiać o dietach, o tym, dlaczego w dłuż-, dłuższej perspektywie czasu nie działają. I chciałam porozmawiać ogólnie o jedzonku, o ruchu, o ćwiczeniach, gdzie jakby z całym założeniem tego, że jedzenie i ćwiczenia, i sport, i ruch są wspaniałe, coś w świecie sprawia, że nam się odechciewa. No i są konkretne przyczyny, dlaczego nam się odechciewa. No i o tych przyczynach trochę sobie pogadamy. A zacznę od gadania o tym, co lubię najbardziej, czyli trochę o społeczeństwie, trochę o schematach poznawczych, właściwie o zniekształceniach poznawczych, także zapraszam na krótką historię Bianki, historię jej życia właściwie, jej zmagań z problemem, a później będziemy sobie razem analizować i omawiać psychologicznie, co się skąd może wziąć. Gotowi? No to mówię dalej. Bianka przyszła na świat w małym miasteczku w województwie dolnośląskim. Miała wtedy starszą, starszą, dużo starszą siostrę Maję. Maja była aż piętnaście lat starsza. A rodzice już byli w okolicach czterdziestki, więc dosyć, jak na tamte czasy, późno mieli Biankę. Dziewczynka dorastała we względnie spokojnym środowisku, materialnie miała wszystko zapewnione na wysokim poziomie. Jednak tato, aby zapewnić ten dobry byt rodzinie, wyjeżdżał do pracy do Niemiec, zostawiając właściwie na większość roku swoich bliskich w Polsce. Bianka określała relacje ze swoją mamą jako poprawne, chociaż bardzo chłodne, bo dziewczynka nie otrzymywała zbyt wiele czułości, nawet jeżeli spełniała prośby mamy, nie była nigdy chwalona, jeśli coś dobrze zrobiła. Zazwyczaj słuchała, że nie powinna już zachowywać się jak dziecko, że powinna dorosnąć i być dojrzalsza, bo matka ma już wystarczająco dużo na głowie.
Bianka zawsze czekała na powroty taty, który przyjeżdżał na jeden weekend w miesiącu, ponieważ w tamtym czasie była rozpieszczana, zabierana w ciekawe miejsca, na dobre jedzenie, dużo przytulana, to się wiązało z bardzo dużą ilością pozytywnych emocji. Kiedy ojciec natomiast wyjeżdżał z powrotem do pracy, długo chodziła smutna, poważniała i zamykała się w sobie, tylko od czasu do czasu spędzając czas ze swoimi przyjaciółkami. W szkole dziewczynka była dosyć lubiana, mimo swojej nieśmiałości nawiązywała poprawne relacje z rówieśnikami i dobrze się uczyła, szczególnie w kierunkach ścisłych. Chemia i matematyka były jej ulubionymi przedmiotami. Co roku przynosiła do domu świadectwo z paskiem, żeby nie usłyszeć krytycznych słów ze strony mamy. Czekała z utęsknieniem na wakacje, na ciepłe dni i wyjazdy nad rzekę, bo Bianka uwielbiała pływać. W wieku dwunastu lat y, dziewczyna pierwszy raz usłyszała, że jest gruba i że powinna się za siebie wziąć. No bo w końcu nie przystoi dziewczynce być tak zaniedbaną. Tak mówiły ciotki, mama, no i starsza siostra. Dziewczyna nie rozumiała na tamten moment, o co chodzi. Za spuszczoną głową wysłuchiwała rewelacji, po czym właściwie wszystko ignorowała. Z biegiem lat jednak zaczęła interesować się relacjami z płcią przeciwną i wtedy już czuła, że jej samoocena dotycząca wyglądu sięgnęła dna. Czuła się gruba, brzydka, zaniedbana i niegodna zainteresowania. Stwierdziła więc, że weźmie się za siebie, jak to inni jej radzili. Zapisała się na siłownię. Pobrała wskazówki i plan ten treningowy z internetu i efekty przyszły bardzo szybko. Trenowała sześć razy w tygodniu, jadła kurczaka z ryżem i nie spożywała w ogóle słodyczy, fast foodów, chipsów czy nie piła nic poza wodą. Po kilku miesiącach właściwie była jak nowa. I możemy sobie trochę przeskoczyć do przodu, ponieważ stan ten utrzymywał się jeszcze przez kilka lat. Aż do momentu rozpoczęcia studiów. Wy- zaczęła studia na Wydziale Chemii, początkowo szło jej jakoś z górki, bardzo dużo ogarniała w jednym czasie. Studiowała dziennie, pracowała dorywczo weekendami i chodziła na randki. Bianka raczej nic, z nikim nie wiązała się na stałe, lubiła być uwodzona, lubiła chodzić na randki, lubiła aktywności seksualne, ale nie chciała angażować się w nic poważnego w tak młodym wieku. Ale problemy przyszły dopiero później. Dziewczyna, młoda kobieta, z tygodnia na tydzień przygasała Miała coraz gorszy nastrój. Na studiach szło jej już o wiele gorzej niż w liceum. Już nie mogła być najlepsza, ponieważ nie wszystko przychodziło jej łatwo. Pierwsza sesja przyprawiła ją nawet o egzamin poprawkowy na studiach, natomiast ona sama uważała, że musi być doskonała w tym, co robi. Jak to na nią przystało. Bała się bardzo, że obleje drugi termin i będzie mieć problem z zaliczeniem całego semestru. Kiepsko spała po nocach, a właściwie to nie spała prawie wcale. Nie miała czasu wychodzić ze znajomymi, bo kiedy się nie uczyła, musiała chodzić do pracy i obowiązkowo na siłownię. Zaczęła coraz bardziej martwić się o swój stan zdrowia, ponieważ często bolało ją podbrzusze i chciało jej się wymiotować. Po wizycie u lekarza okazało się, że ma sporej wielkości mięśniaka na macicy i mięśniak ten wymaga zabiegu. To bardzo ją załamało i szczególnie, że po zabiegu, który nie był de facto skomplikowany, dość, zaczęła doświadczać wielu infekcji, dużo leczyła się antybiotykami i co było w sumie najbardziej obciążające dla niej psychicznie, nie mogła przez jakiś czas ćwiczyć. Leżała wtedy dużo w łóżku, oglądała seriale i pozwalała sobie na odstępstwa od diety, bardzo restrykcyjnej diety. Kiedy wydobrzała już fizycznie i zdała egzamin poprawkowy, starała się wrócić do starego trybu życia, ale przychodziło jej to bardzo trudno. Trudno było jej szczególnie oddać przyjemność, jaką dawały jej długo odrzucane słodycze i leżenie na kanapie, gdy jest zmęczona, zamiast iść na kolejne półtorej godziny trening. Po jakimś czasie kobieta przestała przedłużać karnet na siłowni, ponieważ cały czas, gdy próbowała ćwiczyć, bała się, że coś jej się stanie z operowanym narządem, z macicą, że znowu zacznie krwawić między cyklami. Postanowiła więc odstawić treningi na jakiś czas i pozwalała sobie na poprawianie nastroju jedzeniem, którego wciąż do tej pory unikała. Tak więc przez większość tygodnia żywiła się fast, w fast foodach, a gdy chodziła na zakupy, kupowała jedynie mrożoną pizzę i składniki na tosty, które przed odchudzaniem kochała najbardziej na świecie. A w pewnym momencie zorientowała się, że jej ubrania zaczynają być na nią za małe. Przestała w tamtym czasie chodzić na randki, uważając, że w nowym, większym rozmiarze nikomu się już nie spodoba. Stanęła na wadze po pół roku i oniemiała, bo przytyła dwanaście kilogramów.
A do tej pory myślała, patrząc w lustro, że jeszcze nie jest tak źle. Teraz już wiedziała, że musi coś ze sobą zrobić. Przeszła więc na dietę redukcyjną tysiąc trzysta kalorii i wróciła na siłownię. Stwierdziła, że mimo lęku musi się przycisnąć, bo nie da rady na siebie patrzeć. Mimo katorżniczych treningów waga jednak nie spadała, bo wieczorami cały głód wychodził z dziewczyny, która przejadała się. Przejadała się wszystkim, co kupiła w drodze z siłowni. Obiecując sobie, że jutro już zacznie od nowa i tym razem sobie poradzi. Po kolejnym pół roku suma przybranych kilogramów sięgnęła dwudziestu kilogramów, a kobieta popadła w depresję. Nie wychodziło jej już bycie idealną. Nie miała już kontroli nad jedzeniem. I tutaj y, zamkniemy sobie na chwilę y, historię Bianki i jest bardzo wysoce prawdopodobne, że jeżeli tego słuchacie, to odnajdujecie w sobie jej kawałek, jej część y, i rozumiecie którąś część jej życia bardziej niż, niż by Wam się podobało. Na, I ja sama, ja sama w sobie odnajduję trochę z tej kobiety, ale chciałabym poruszyć kilka kwestii z perspektywy psychologicznej. Zadajmy sobie pytanie, kiedy i gdzie właściwie uczymy się odżywiania? Otóż yy, mam wrażenie, ja i właściwie psychodietetyka tak myślę, że uczymy się odżywiania od społeczeństwa, uczymy się odżywiania od rodziny, w której dorastamy, od przekazów społecznych, które otrzymujemy. I tak na przykład Bianka uczyła się w domu odżywiania w sumie nie wiemy jakiego. Nie wiemy też nawet, ile ważyła wyjściowo, ile, czy miała prawidłową masę ciała, a może po prostu nie miała rozmiaru trzydzieści cztery, więc wszyscy zarzucili jej, że jest pulchna. Tego nie wiemy, ile faktycznie ważyła. Jednak zauważmy, że bardzo pozytywnie Biance kojarzyło się w dzieciństwie jedzenie. Bo po pierwsze, tato, który przyjeżdżał z zagranicy, zabierał ją na dobre jedzenie i to wtedy doświadczała największej bliskości i największej, największego zadowolenia z relacji, kiedy jadła. I podejrzewam, że mogło być też tak, że jeżeli faktycznie miała potrzebę, miała narzucone, że musi szybko dorosnąć i szybko nie mówić głupio, nie przeżywać dzieciństwa, możliwe, że nikt nie zwracał uwagi, uwagi na to, czy ona, co ona je. Czy je sama w pokoju, czy Nie. Um, I to jest pierwsza rzecz. Zauważmy, że my też to mamy. Kiedy na przykład, ja mam takie wspomnienie, że jak wracałam ze studiów do domu na weekend, to moja mama robiła mm, gołąbki. Ja sama, wyobrażacie sobie na studiach, pracujecie dorywczo, studiujecie, nie macie czasu tego robić, wracacie tacy po prostu przeorani przez życie do domu, odpocząć, spędzić czas z rodziną i macie swoje ulubione jedzenie pod nos. I niech mi ktoś powie, że jedzenie nie spełnia funkcji społecznych. Podobnie jest z weselami. Na weselach, no po to się spotykamy, no może nie po to, ale na wszystkich imprezach rodzinnych, świętach spotykamy się, żeby razem jeść. Jedzenie razem jest super. Jedzenie razem jest mm, kulturowo uwarunkowane. Jeżeli przychodzi do nas gość, a my mu dajemy jedzenie, no to go szanujemy, chcemy się z nim dzielić. Jesteśmy gościnni. Jedzenie bardzo dużo w kulturze załatwia. Jest też nagrodą, bo na przykład nie mamy tego w przypadku Bianki, ale dzieci dostają nagrody za bycie grzecznymi. Dostają słodycze, bo byłeś grzeczny, no to możesz. Albo bądź grzeczny, to, dos- to pójdziemy na lody. No, już tutaj odczepiam się od słowa grzeczny, bo tak naprawdę do końca nie wiemy wszyscy w psychologii, co to znaczy. Natomiast wiemy, że można na, za to dostać nagrodę. No i kolejna kwestia. Jedzenie jako regulatora emocji. Zobaczmy, co się stało Biance. Kiedy zachorowała i kiedy przytłoczyło ją życie, zaczęła jeść. Jakby jedzenie było jej jedynym sposobem na poradzenie sobie z emocjami, z nastrojem. Że jeżeli jest już w moim życiu tak strasznie do dupy, to przynajmniej się najem, przynajmniej zjem to, co lubię i przynajmniej mój nastrój się poprawi. Mm. To jest jeszcze kwestia tego, że właściwie to od samej maleńkości uczymy się, że jedno jedzenie jest dobre, a drugie jest złe. I są fast foody, słodzone napoje, po prostu mięso siedem razy w tygodniu i to jest złe jedzenie. Warzywa, owoce, woda, woda z cytryną to jest dobre jedzenie. I możemy się yy, albo najeść jak świnie, jak to się mówi niektórzy, mówią, u mnie przynajmniej w okolicach tak się mówi, możemy się nażreć po prostu złego jedzenia, albo możemy jeść tylko zdrowe jedzenie i możemy być tylko fit, albo tylko odżywiać się beznadziejnie. Myślę, że to jest taki większy problem, bo ile mitów jest w ogóle żywieniowych, to głowa mała, ale to akurat jest czysty czynnik psychologiczny i to się nazywa w psychologii um, dychotomicznym myśleniem, myśleniem czarno-białym, czyli albo coś jest po prostu dobre, albo coś jest złe, no i nie ma nic pomiędzy. Tymczasem między zero a jeden w myśleniu dychotomicznym jest bardzo dużo cyfr. Um, I dobrze by było się w tych cyfrach znaleźć, no ale później usłyszymy, że można przecież jeść osiemdziesiąt na dwadzieścia. Ja, ja to słyszałam często. osiemdziesiąt procent rzeczy zdrowych, cokolwiek to znaczy, i dwadzieścia procent niezdrowych, cokolwiek to znaczy. Bo właściwie to nikt y, nie mówi nam y, po pierwsze, co jest zdrowe, a co nie, kiedy rzuca tym tekstem, a po drugie nie mówi nam, jak obliczyć to, żeby było osiemdziesiąt do dwudziestu, przepraszam bardzo. No nie wiem, to mnie złości, bo to jest tak jak rzucić wyjdź ze swojej strefy komfortu. Dobra, ale każdy ma swoją inną strefę komfortu i po co mam z niej wychodzić? I właściwie jak wygląda moja strefa komfortu, skoro ja sobie z niej nie zdaję sprawy? I czy jest jakaś wartość w tym, że ja z niej wyjdę? Czy po prostu mam z niej wyjść, żeby nie mieć w życiu za łatwo? Dobra, ale cofam się do diet, bo ja uwielbiam odchodzić od tematu. I społeczeństwo, taki sobie punkt napisałam, żeby omówić punkt społeczeństwo a diety, powszechność przekazu. Ym, tak sobie myślę, to jest zupełnie moja perspektywa, to nie, nie czytałam zbyt wielu badań na ten temat, wiem tylko jakby ogólne badania yy, z psychodietetyki, z fakultetu i z śledzenia psychopatycznego yy, i nachalnego moich ulubionych psychodietetyczek, że po prostu diety w tych czasach są świetnym biznesem i jakby nie chciałabym się tutaj zagłębiać gdzieś daleko, turbo daleko. Polecę w tym miejscu wywiad, ostatni wywiad Rafała Gębury ym, z profesorem, który zajmuje się leczeniem otyłości. On tam bardzo fajnie opowiada o tym, że naszym jedzeniem wcale nie rządzi mózg i nasze decyzje i nasza silna wola, tylko żołądek. Żołądek wydziela hormony, które idą do mózgu, sygnalizują mózgowi, tak, idź jeść, bo jesteś głodny. I tutaj jakby nie, nie wchodzę w to, to jest pole dla lekarzy, to jest pole dla dla kogoś innego. Niemniej diety nie działają, tak podsumowuję to w krótkim tym. Znaczy to jest tak, jeżeli wejdziecie na ujemny bilans energetyczny, to oczywiście schudniecie, ale w dłuższej mecie wiecie, ile jest osób, które przytyły nawet więcej po pewnym czasie, jeżeli nie zmieniły swoich nawyków żywieniowych, tylko były przez pewien czas na diecie. Utrzymać ten efekt nie, uda, nie udaje się praktycznie nikomu z osób badanych. Jeżeli po diecie w praktyce tyjemy, bo mózg mówi nam, ej no stara, coś tu jest nie tak, brakuje mi, e, brakuje mi energii, brakuje mi, coś tu się dzieje nie takiego, ty mnie głodzisz, bo tak mózg to, e, tak mózg to odbiera, ja się będę ratował. Ja się będę ratował przez to, że będę e, po prostu organizm e, aktywizował, organizm zaraz mi powie, zaraz tobie powie, żebyś więcej jadła, no i tyle, no i przegrasz, bo to jest na zasadzie jak z lękiem, zawsze przegrasz z mózgiem, nie przegadasz mózgowi, żeby się nie bał i tak samo nie przegadasz mu, żeby nie był głodny. Nie przegadasz żołądkowi, żeby nie był głodny. Um, tak więc diety to super biznes, bo można wmawiać ludziom, że wystarczy tylko to, to i to i, i schudną, a <laughs> w naszym społeczeństwie na chudnięcie jest bardzo duża nagonka. Właściwie mm, nie wiem, jaka część kobiet chce schudnąć, ale podejrzewam, że bardzo duża. Um, I, I to nie jest tak, że to jest wszędzie tak samo, bo na przykład spędziłam dużo swojego czasu w Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii oni umieją e, w coś, co ja nazywam filozofią walić to. Laski chodzą w rozmiarze czterdzieści dwa czterdzieści cztery w crop topach, pokazują swoje ciało, jeśli tylko jest ciepło i mają to gdzieś. Ja sobie czegoś takiego nie wyobrażam u nas w kraju na ten moment, bo um, ogólnie bardzo duża część osób pozwala sobie na komentowanie cudzych ciał i po prostu mówienie, co wypada, co nie wypada. Może, po, może moje myślenie też jest ograniczone, bo pochodzę jakby ze specyficznych okolic. Hmm.
Natomiast yy, to się zmienia. Trzeba właśnie pracować nad tym, żeby ten odbiór społeczny się zmieniał, yy, bo ja nie mówię tutaj o czymś, co znowu super słyszę, propagowaniu otyłości. Jakby te wszystkie ruchy body positive propagowały e, otyłość. E, Ja mówię o czymś e, takim, że dziewczyny w rozmiarze trzydzieści sześć chcą odchudzić się do trzydzieści cztery, trzydzieści osiem do trzydzieści sześć, czterdzieści do trzydzieści osiem i wszystkie te kobiety mają B M I w normie. I, i co wtedy? Jest źle, no po prostu wpadają w dołki, bo nie mogą schudnąć. Nikt im nie powie też, że nie powinny się wiecznie odchudzać. To jest bardzo smutne. Nie lubię tego. No. Natomiast jeżeli ktoś Wam mówi, że wystarczy to, to i to, no to ładujecie w to pieniądze, no bo pojawiła się kolejna dieta, tutaj tyle kalorii, tutaj tyle, obliczenia, wasz mózg tylko myśli o tym, żeby coś zjeść, no bo nie wolno mu, więc zakazany owoc smakuje najlepiej. No. Ale tutaj piękny grunt podłożyłam, bo, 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 bo w przyszłym tygodniu ze wspaniałą psychodietetyczką, która zmieniła też moje życie swoją drogą, pozdrawiam, z Olą Skwirut będziemy próbowały zastanawiać się nad tym, dlaczego diety nie działają. I powiemy o tym więcej, a właściwie napiszemy o tym więcej. Natomiast został mi jeszcze punkt zniekształcenia poznawcze u Bianki. No to lecimy sobie. Zniekształcenia poznawcze to są takie schematy myślenia, które pomijają bardzo dużą część informacji, dołują człowieka bardzo, ale to bardzo. I w takich schematach, zniekształceniach sobie człowiek żyje i myśli, że to prawda, ale to nie jest prawda, no bo pomija bardzo dużo informacji. O myśleniu dychotomicznym już powiedziałam, że to ona, ona bardzo patrzy na jedzenie w perspektywie to jest złe, to jest dobre. Pizza, tosty i po prostu fast foody są złe i trzeba ich unikać za wszelką cenę i ich nie można jeść. Natomiast kurczak z ryżem, woda to jest, to jest jedyne słuszne jedzenie i po prostu nie ma niczego pomiędzy. Ona tego nie widzi, żeby było coś pomiędzy. Ponadto Bianka katastrofizuje i próbuje czytać w myślach, mówiąc, że jeżeli przytyłam, myśląc właściwie, że jeżeli przytyłam, to na pewno nikomu się nie spodobam. Już jestem niewartościowa. Zauważmy, że ona już się przez to, że przytyła, w ogóle nie czuje atrakcyjna. A na atrakcyjność fizyczną nie składa się tylko masa ciała. Za atrakcyjne uznajemy też twarz, Włosy, oczy, wiek, no i tak dalej, bo i atrakcyjność nie kończy się na <laughs> wyglądzie fizycznym, bo dodajmy do tego dbanie o siebie, zapach, feromony, inteligencję. No, jeśli chodzi o atrakcyjność, to lista jest bardzo długa. Po kolejne, ona nadmiernie uogólnia rzeczywistość. Przytyłam, więc do niczego się nie nadaje. To nieważne, że pracuję, studiuję, daję sobie radę, chorowałam i dałam radę w życiu i dalej się trzymam i mam przyjaciół. Jestem nic nie warta, bo przytyłam. Natomiast kto nie przytył przynajmniej raz w życiu, przynajmniej trochę i nie schudł i znowu nie przytył, niech pierwszy rzuci kamieniem. Wydaje mi się, że wciąż jest wartościowym <laughs> człowiekiem, a nawet jestem pewna, że jest. Bianka też patrzy na życie przez negatywny fil- filtr poznawczy. Widzi to, że przytyła, ale nie widzi tego, co ją do tego doprowadziło. Nie widzi tego, że jej ciało było przemęczone, że fizycznie nie, nie dawała już rady, że jej ciało miało zabieg, że poradziła sobie z wieloma przeciwnościami losu i wyszła z tego naprawdę obronną ręką. Umysł Bianki ją zajeżdża. Nie ma dla niej żadnego samowspółczucia, nie ma w niej samowspółczucia, bo nie rozumie tego, że no mogło się tak stać. Ale, co ciekawe, Bianka pojawiła się na fotelu psychoterapeuty i co prawda, co prawda bardzo dużo jej uwagi skupia się na ciele, ale jest też gotowa zmieniać umysł i to jest bardzo fajne. I co jeszcze Bianka nadużywa imperatywów. Imperatywy to są takie powinności. Odwołuje się do zasad powinności z serii muszę być twarda, muszę dawać radę, muszę być idealna, bo to ja. Muszę być na sto procent w diecie albo wcale. Nie mogę sobie pozwalać na takie i takie jedzenie, nie mogę sobie pozwalać na odpuszczanie treningów, bo no bo nie, no bo to ja. Bardzo się cieszę, że tutaj dotrwaliście i po prostu mam nadzieję, że wydarzenie, które Wam zaplanowałam, to jest wydarzenie, które jest też moją po części autoterapią, bo tak tutaj prywatą zajadę, przez ponad rok Przez ponad rok sama odpuściłam właściwie wszystko, treningi, diety, żeby przekonać się, że one naprawdę nie działają i, i spróbować ze swoim ciałem trochę bardziej popracować psychologicznie. I to może wydawać się dość głupie, ale i, i, i nie, niewiele się zmienia w mojej wadze. Tyle powiem. Ale w głowie zmienia się dużo, bo łatwiej jest ym, zrozumieć siebie. Dlaczego tak się stało, a nie inaczej? Dlaczego? Co mogę zrobić? Że teraz y, moje dotychczasowe y, sposoby radzenia sobie nie działają. Y, więc muszę poszukać nowych metod radzenia sobie, zupełnie innych, co jest na pewno niewygodne. Niemniej życzę nam wszystkim wszystkiego dobrego w nowym roku, moi drodzy. I, no i pogadajmy sobie o tej psychodietetyce. Myślę, że trzeba w końcu odejść od głupiego gadania o dietach um, i dać się zwariować nauce.